Witajcie, jestem Jax, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Diablo. Jest ze mną cała ekipa.
Ta.
No.
Roxor. Siema, siema.
Da.
No, no.
<laughs>
<laughs> No to szybko, szybko.
Scorpion.
No, no. No i robimy kolejnego questa.
O.
Czyli tego samego co
Gin.
No.
w tamtym odcinku, więc... <laughs>
No, no.
Pera pierścieniowa.
No, jakiego?
No ogólnie robimy dużo questów. Dwa ponad chyba. Robimy Laska Horadrimów i 7 grobowców. Cały czas.
A paszłe!
O, fajny champion. Siemanko. Kolcobuty. Jakie kolcobuty? Niezidentyfikowane. Idziemy na...
Żuk wojownik.
A, błyskawice.
Dobra, ciśniemy stąd. Teraz mamy cel iść na...
To coś ciekawe. Dobrze, że to wpaść nie można. Wow.
Coś ciekawego wypadło? Nie. Idziemy tak jak ostatnio tam, gdzie... Te sfery, bo tam questy można różne skończyć.
Ja! Mam silniejszy teraz odporność na błyskawice. Ja!
Nowy level up. Atak z wyskoku. Ciekawe jak to wygląda.
Nowy level macie.
My?
No.
Jeszcze też?
Nie? Ja nie. Ja mam 21.
Gdzie idziecie? Ja idę tam, żeby było pro.
O, Jax ma 19. Zbereźnik.
Nie taki pro atak to jest. Pro atak to jest...
Ja pierdziu, champion.
Gdybym był potrzebny, jestem tam gdzie zawsze.
O właśnie, dzięki Roxor.
Spoko. O, i nam następne.
O man.
Same meter.
Atakują mnie.
To jest słabe.
O, głowa krasnala fajna.
Słabe.
<laughs> Za mną moja łuczniczko. Szablokot. <laughs> Like. Uuu, brylancik.
O, mana mi się kończy. Muszę jakieś obrażenia załapać. Bicie mnie.
<laughs>
O tak. Oh yeah. <laughs>
Gdzie mi tu? Głupi ptak, wyląduj w końcu.
Lekka kusza.
Ci dam. Gold. Pyk, pyk. Czego ja idę sam? Dobra, jakby co to... Portal otworzę, abyście chcieli iść.
Ja nie wiem.
O, żółty amulet wydropił, ciekawe. Kurde, tylko że nie mam żadnego tego. Wiecie czego, identyfikacja.
Mhm.
Otwarta rana, ale fajnie to wygląda. Zaczynają ten. Tak fajnie z nich krew lecieć. <laughs> To jest pro. O, zwój. Zwój! Na zamówienie normalnie. Co mi ten daje? Ja nie mam żadnego amuletu teraz. Jest cienki, ale dobra. Zobaczcie za ile go selnę. Szyszak. Wilcza głowa. Ło, fajna.
Zobacz, co tam jest.
Tylko muszę najpierw zdobyć.
To czerwony rubin?
Mhm.
Dawaj mi go. Brr, bo ja zbieram czerwone.
Co ty jakąś teraz masz do czerwonych rzeczy.
Co mam?
Mówię do Skorpiona, że do czerwonych.
Czerwony rubin masz.
Mam.
To dawaj.
Gdzie mi
Nie.
Dawaj, bo ja otworzyłem skrzynię.
Zaraz ci dam.
Jakby był jakiś inny, to bym ci go dał.
Ale ja czerwony chyba też mam. A nie, nie mam. Mam białe. U mnie będzie bezpieczniejszy.
Tak, tak.
<laughs> Nie mówimy, że ty tylko ty zdradzałeś od samego początku. <laughs>
No masz, rzuciłem ci rubin, na ty sobie pobiegłeś.
Jak nie chcę, to nie. Jego strata. <laughs> Ojoj! Chyba mi broń się zepsuła. Byłoby tak, bro.
Co tu jest? Do kamiennego grobowca. Wow.
Zajmij się nim moja łuczniczko, a ja idę na imprezę do miasta.
Dawaj do grobowca. Potworków dużo jest.
Ale w grobowcu nie ma...
My mamy szukać czegoś, nie?
No właśnie.
No wiem. To szukam, nie? Tylko nie tam, gdzie trzeba, ale szukam.
Do dupy żółta, a za 200 sprzedać ją.
Odporność na truciznę, odporność na zynę, czyści, że... Na sela. No chyba nawet się nie opłaca jej sprzedawać. Ale dobra. Żółta, śmietnie żółta. Połączyłbym. Brakuje mi dalej jednego zielonego. Dobra, ciśniemy tego Byłem jeszcze naprawić, ale nie naprawiłem.
Ech.
To jest pamięć.
Jak ci mogę pomóc?
Byłem nawet u Fary, ale nie naprawiłem tej głupiej broni. Dobra, idę tam. Szukać tych głupich schodów. Skorpion.
Co?
Tam se łazisz, widzę cię. Wiesz, że cię widzę?
O mój!
Nie to!
Giń!
Chciałem trochę porozpierdalać, ale dobra.
No, przyszedł na koniec walki.
Dobra, nic nie zabieram, chciałem sobie trochę powalić z ręki.
O.
<laughs> A, te ptaki sobie rozwalę. Żegnam. Coś wypadło. Ale co to wypadło? Mikstura, mikstura. A, jeszcze zostały zmniejszenie obrażeń. One w ogóle obrażenia zadają? Haha, otwarta rana. Haha. To jest fajna moc. Co tu wypadło? Kasa. Kasa.
Au. Robacze gniazda mamy szukać, nie?
Mhm. Robacze gniazda i... Coś jeszcze. I czekaj, ja ci rozpowiem. I z świątynię Żmijoszponów. Coś tu jest ciekawego?
O ja!
Mhm.
Fakt, tu się nie przejdzie.
<laughs> Jak trafi na bonus otwartą ranę, to taki... To już sam potwór zginie. Fajne. To jest pro.
O!
Uff.
Pum, pum, pum. Trójząb. No to jest coś sprzedać. Sorry, jak będziesz potrzebny, to cię zawołamy. Gdzie jesteś? Czekaj, w którą stronę to jest? Nie. Dobrze idzie Skorpion? Nie. Tak.
Nie wiem.
Trochę many uzupełnić. Skrzynia. Coś tu ciekawego stawiłem? Nie. O, daleko oaza, jesteśmy już blisko. Już szykuj się na powrót do miasta. Może, że sobie mamy sami poradzić.
Mhm.
Nie musisz przychodzić.
Może najlepiej się rozłączę.
Nie,
No właśnie.
<laughs> bo ty sobie tam expisz. Ej, to jest mój duży topór.
Co weź go.
Kurwa, nie mam miejsca na niego.
I tak nie mogę.
No, nie możesz. A no. O, ten...
O ja! Robaki!
Robatki. Uj. O, mam prądowe. Runa L.
Pieprzone potwory.
No mnie tak wkurzają tylko skarabeusze, bo prądu walą. A ciebie nigdzie nie ma w pobliżu.
Chciałoby się <laughs> mieć ochronkę, nie?
Ja sobie daję jakoś radę. Nie są aż takim... Silnego nie mają, jeśli za mało, żeby dawać mi taki efekt. Porządniejszy. Poziom odrzucanie. 4 na 22 liczba ładunków. Topór uderzenia.
Co my tu mamy? Nic. Kompletnie nic.
To ma trochę mikstury.
Otwórzcie mi portal.
Dobra. To ja cię otworzę i na razie.
Zaraz.
Daleko Skorpion nie jest.
Oh my goodness. Więcej ich maska nie miała. Ła! Jeszcze skarabeusze! Fuck you!
Champion!
Co tu się dzieje?
Nic, u mnie nic.
Champion!
Do Skorpiona idziemy.
Champion! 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 Champion!
O.
Champion! Cicho. Champion tu jest. Trzeba sobie ochronę dać. Na błyskawicę. Iść na czempiona. Giń!
Idę tam już. Siemka robaczki. Co było? What the f... O, żółty semitar.
No giń!
Fuck.
Ja znalazłem topaz ze skazą.
Mhm.
O jak pro. What the fuck?
Mikstura leczenia. Mnie tam interesuje.
No nie!
Skorpion chce być bro.
Giń! Giń, champion!
Oż, kurwa, jeszcze mnie zatruł.
O jak pro.
Zostawcie mnie. O, robaki zabiły moją łuczniczkę, sukinsyny.
Jak...
<laughs> Mówiłeś, że twoja łuczniczka jest lepsza od ciebie.
<laughs>
No było tak przedtem.
No.
Teraz już nie.
O, Roxor. Co ty tu robisz?
Skuteczność ataku.
<laughs>
Skaza cienia.
Bawię się, wiesz? Układam sobie klocki.
Zimna, a ten?
A teraz się daje ochronę na te błyskawice, więc nie obawiaj się skrawe uszy.
Tam błyskawice w ogóle nic nie robią.
Myślę, mi też. Tylko że moja łuczniczka.
Nie obawiaj.
<laughs> O, portal.
O.
Wracam do miasta.
By co, otworzyłem wam nawigacyjny.
Bo muszę iść po mikstury. <laughs>
A ja idę zrobić sela.
Witam.
Fara.
Witam.
<laughs> No jest dobra.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
Dwa koła za to. Skorpion potrzebuje raty. Rady.
Do robaczego gniazda, poziom pierwszy.
No poczekaj na nas. Skorpion.
Bro.
Ja zawsze wszystko znajdę, nie wiem, wyszukacie i ja sobie jak znajdę, nie?
Skorpion. Handlujemy.
No. Co?
Handlujemy, czekaj, bo ci chcę coś pokazać. Mi powiedział, które jest lepsze.
O!
No.
O! Ale znalazłem amulet.
Co w nim takiego?
Odporność na trucizny i jeszcze czas działania trucizny zmniejszony o 25%.
A, dobra.
Wow.
A wiesz, dlaczego się cieszę? Bo
Idziemy do Robert.
Czemu?
idziemy do robaka.
Będą truć, czy będą błyskawice?
Bo...
Trują.
Trują?
No.
A mam pierścień, odporność na błyskawice.
O. To ci się nie przyda. Bo te skurczybyki trują. Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Ale nie macie. To nie.
Czekaj. Ten...
Ale co handlujemy?
Czy ten jest lepszy? Skala cienia czy pragnienie runów?
Spokojnie, ale ja mam tarczę odporność na trucizny. <laughs>
Hmm?
Pragnienie runów jest lepsze.
Mhm. Dobra, dzięki. Chyba to ten idzie na sera. Para.
Nie gadaj, że weszłeś już do tych...
On już pewnie tam...
Do gniazd.
Kto?
On już bossa
No ty.
Ja?
pokonuje. <laughs>
No.
Skala cienia na sera idzie. Dobra, otwórz. A! I otworzyłem portal na ten, do... Roxor, otworzyłeś?
No już masz otworzony.
No jesteś tutaj, myślałem, że już spierdoliłeś cały system. Dobra, ej, Skorpion!
<laughs>
Chodź! Idź portalem Roxora, bo będziesz miał daleką drogę.
Co?
A już dobra, jak chcesz sobie to idź. My już tam robimy porządki. Zrobiłem sera?
Da.
Zrobiłem. A! Pamiętam to. Roxor, a teraz już masz... To jest trochę dziwne będzie, bo teraz Roxor ma idealną moc na to akurat te tunele.
No. Gdzie to gniazdo?
Ja znalazłem już drugi poziom. <laughs> Właśnie, no.
Już? Spreparowana głowa. To czekaj, idę.
Widziałeś tam, gdzie ja poszedłem, co nie?
Tu chyba.
Nie moc, tylko to. No wy kurwiaj.
Tu chyba poszedł. Mhm.
Pyk.
Idę tędy.
Ja tędy.
Ja! Ja! Pieprzone. Skarabeusze.
Kolczuga wypadła.
Kurde, to był
Zajebane.
Dobra, ja noszę miksturek, to przydałoby się. Zacząć. Wytworzę port.
klejnot.
Porta idzie do tego, jeszcze zobaczę ten głupi amulet. Co to jest? Talizman, nie amulet. Lysander. Handel.
Nie ma nic, czego nie mogłaby uleczyć odpowiednia mikstura.
<coughs> Oj, sorry, sorry.
Za głupie gówno.
Talizman 3 do siły. Może być.
No dla ciebie perfekcyjny jest.
Po co ten portal?
Trzeci poziom.
A, to są jakieś potwory. Aaaa!
Tam masz? Gdzie jesteś?
Powinien zmienić.
Mam trzeci poziom.
Bo przez przypadek otworzyłem.
Po co te portale? Wow.
<laughs>
Co my tu mamy?
Gdzie on był? Jax, tylko Skorpion.
Co chcesz ode mnie?
Co to ma być? What the fuck?
Mogłeś... Nie do ciebie, pomyliło mi się. Jak zwykle.
Giń. Sejmitar. Latający sejmitar.
Żółty?
What the fuck? No.
Pokażesz mi go później, może. Ja zbieram jakoś symilitary ostatnimi czasy.
Latający sejmitar. Przeciwnik taki.
Aaaa! <laughs> A ja... Warkot gwiazdy.
Nie, myślałem, że to joke jest od ciebie.
<laughs>
<laughs> Nie no. Wiem, pomyślałeś sobie, że to jest przedmiot.
Jeszcze... Dziwne przedmioty tutaj są, więc...
Kurwa.
Nazwy z kosmosu nieraz są.
Wiem.
Skarabeusz.
A, pro.
Druga jeszcze dwa. Klucz. A ja klucze już mam.
Co za jaja. Ty, nie składaj mi tu jajek żadnych. Nara. Czarna szarańcza. Trucizna jednak działa na mnie nieraz.
Ja! Nowy poziom!
What the fuck, ale mi potruli. Wieruch.
Ja wolę być zatruty.
Ale mnie potruli.
Fajnie niż błyskawicą dostać. Tu jest? Hełm.
No, gin, dziadu. No, jeszcze mały.
Jeszcze jakby...
No, co to ma być?
Skorpion! To co ci... Jaki ja mam itema dla ciebie.
Co? No to pokażesz mi go później.
Czekaj, bo ja idę do miasta, otwórz mi portal, ja tam do ciebie wpadnę. Muszę tak na trzeci poziom iść, co nie? Czyli chodzi mi o tarczę, nie jest taka pro, ale... Fajne coś mam w niej. Jeszcze były jakieś fajne nowe te w niej. To było pro, ale...
Znieczorew kopacz, zminoczerw kopacz. Ale wielkie bydle.
<laughs>
To
Jesteś przy bossie?
Tak, jestem przy bossie i właśnie go biję.
Roxor!
Kurwa.
Skorpion, otwórz mi portal. Albo Roxor, otwórz portal.
I nie mam czasu, jest tu za dużo tych.
Ham.
No gin.
Dobra.
Blokujesz mi
A nie mam, a mam.
przejście. Gin. No co z...
Ej, oddaj mi mój ten talizman.
Nie, bo nie dałeś tego
Jaki talizman?
<laughs> portalu.
No dałem ci teleport.
Ale jak już zabiłeś go, więc no to chamsko trochę.
No nie widzisz, kogo jest portal? Nie, wcześniej ci dałem portal.
No.
Ojej.
O ty mendo. I umieram jeszcze.
Dobra, masz.
Kurwa.
Leży. Aż taki złodziej to ja nie jestem. <laughs> Chodź Skorpion po swoją laskę.
No, wziąłem wszystko.
No to Roxor, weź tam laskę.
Nie wiem, gdzie nawet jej wsadzić. To muszę zostawić. Wszystko przydatne.
Skorpion.
Dobra.
Ach, nie, czemu?
Nie, to musi zostać.
Tak szybko.
No co za...
Dobra.
Co za ty?
He.
To ma dwa sloty, to ma dobry ten. Fuck.
Fajne, no to nie.
O!
No.
Laska królów.
Co to jest? Dobra. O, chcę to zhandlować. Dlaczego zrobiłeś taki, że jest czerwony? Znowu. No zarzuć czymś, bo...
Co?
Czego?
Nie chcę tego.
Ma 3 sloty.
No bo ja mam tarczę wszystkie odporności plus 12.
Dobra, pogadam z Kane'em.
Laska królu!
Mhm.
Zadziwiasz mnie. Udało ci się odkryć trzonek laski Horadrim.
No witam.
Mam nadzieję, że wiesz, jak...
Dobra, głupoty gadasz. Nie, to nie. To jest, tak na przyszłość się przyda. Ale na przyszłość.
A, muszę zidentyfikować przedmioty.
W przyszłości taka tarcza z tym idealnymi tymi kryształami byłaby bro. Ale w tej chwili nie. <laughs> To by stąd selnąć. Nie no, używam tego wcale. To dam do mojego tych. Runa L.
O.
Tarcze, hełmy, 15 obrona. Bronie 50 do skuteczności ataku. Dobra, mamy kolejny kawałek questa. Scorpion, nie powiedziałeś, ile jest czasu.
No bo ja nie nastawiłem stopera.
Aha.
<laughs>
Teraz czekały nas dwa questy w jednym miejscu skończone. Czyli no... No tak, no ten... Laskę Horadrimów reszta części chyba musimy pozbierać i tam będzie jeszcze coś. Tak mi się zdaje. Bo jeszcze zostało do skończenia 3, raz, 2, 3, 4, 5. 5 questów. Ale tam fajne questy są, więc nie ma co narzekać. Chcę podwójną. Mogę na jednoręczną to nosić? Nie, nie mogę, szkoda.
Już mam odporność na błyskawice 85%, a dopiero czwarty poziom ma ta umiejętność. Ale bro.
Błyskawic.
A jak miałem 120% odporności na ogień, to też było pro. <laughs>
Damy tu. Tam od błyskawic, tu mam obronę, da. To idziemy dalej quest robić, nie wiem. Albo czekajcie, małe cięcie, zobaczcie czas, ile już ma to nagranie.
Dziś...
Więc po cięciu żegnamy się z wami, bo już jest 28 minut, nie chcę przekraczać 30 minut, bo to już jest limit.
Chociaż...
I więc nara, komentowali dla państwa.
No. Skorpion.
Roxor i Roxor.
Skorpion.
I Jax na samym końcu, więc nara.
Nara.
Myślałem, że się Roxor odezwie, więc nara jeszcze raz.